A dzień dobry Wam wszystkim. Już po rozładunku. Udało się to szybko ogarnąć. Jest dwunasta czterdzieści, a na dziesiątą trzydzieści miałem awizację. I tak na styk wpadłem, bo za piętnaście do awizacji miałem, piętnaście minut do awizacji. A na razie póki co się kieruję na C P M, żeby skosztować po raz kolejny kawę, bo przecież jakoś nie jestem wybudzony, przebudzony. Senny strasznie jestem. Straszne to jest, nie powiem. Bo ogólnie czekam za zleceniem. Niby ma być Ociąż i Ikeę będę miał ładować. Nie obawiam się o jakiejś tam szczelności, nieszczelności, bo przecież kurczę, jak zobaczyłem ten kontener, to taka, jak to się mówi, dziewica. Lśni pięknie podłoga. No. Wiem, że tam kiedyś byłem jeszcze jako z plandeką, tam kiedyś się ładowałem. Już nie pamiętam, jak to było z tymi awizacjami, czy kurczę, można, można tam zrobić, można zrobić tam pauzę, czy co. Nie mam pojęcia. Ehm, no miejmy nadzieję, że jakaś normalna godzina będzie awizacyjna. Nie to co w tych Wronkach, niby na dwudziestą trzydzieści miałem tą awizację, a rozładowałem się przed południem, tak? A awizacja to rzecz święta. Jeżeli, kurczę, ustawiasz awizację, no to jak ustalają awizację, to powinna być na zdrowie panu, ale kichnął. To powinno się, kurczę, wszystko się podlegać pod awizację, tak? Bo teraz tutaj to ja wiem, awizacja dziesiąta trzydzieści, to tam plus minus piętnaście dwadzieścia minut, to wezmą. I tak tutaj było. dziesiąta czterdzieści mnie wzięli, bo mieli pauzę do dziesiątej trzydzieści śniadaniową, przerwę śniadaniową. To tak można sobie ustalać ładunki.
Już blisko jestem C P N-u, ostat-, przedostatnie rondo. Się napijemy przecież. Albo się napić kawy, albo i spać. No jak pójdę spać, to mogę przes-, przespać <laughs> i, i nie usłyszeć ee, maila. Więc tak o. Jadę na, na kawę. No. No i dobra. Pro-, kawa wypita, więc można jechać. Akurat w międzyczasie, akurat w międzyczasie się, yy, znaczy no zlecenie jeszcze się nie zrobiło, ale Bartek mi wysłał już adres, wszystko, więc powiedział, że po czternastej wszystko będzie, bo mają ograniczony skład. Ja nie wiem, jeszcze urlopy istnieją. <laughs> Ach, dobra. Akurat sobie tam pojadę. Tyle pauzy będzie, że ła. Niby pisze, napisał mi, że na dziesiątą jutro rano. Cholera, no można było to w sumie dzisiaj w nocy ogarnąć. Zanim by załadowali papiery i te wszystkie inne rzeczy. Jedźcie, jedźcie. Do not, why not? Why not? Do not, why not? To za dziwna koszulka. No. Albo chyba, że mnie coś wcześniej ogarną. Ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Akurat będę jechać tutaj tędy, mm, tu ósemką, na ósemkę będę jechać do Sieradza. I potem z Sieradza będę walić tam na Kalisz. No kurde, właśnie się kolegi Zybka się zapytałem, ee, bo on tam z tamtych rejonów jest, czy się da jakoś to minąć, czy nie. Więc zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że coś, coś mi pomoże. A póki co jedziemy.
Akurat już, kurczę, już tu jestem na S osiem. W sumie nie patrzyłem. Znaczy jak nie patrzyłem, to było czysto. Ale zobaczcie, no. To jest praca tych służb drogowych, tak? No jakby nie patrzeć, to chyba to jest świeży temat. Kurczę. I teraz sobie <laughs> wyobraźcie, co to jest, co to jest. No niby, kurde, narzekamy na to wszystko, że są zwężki, nie zwężki, że robią. No lusterko z, zmiótł, część boku, kurde. Ładnie, ładnie. Szczerze mówiąc, jak ja patrzę na te wszystkie służby drogowe, co robią, to są tak zwani, kurde, kamikaze. Bo naprawdę bardzo często właśnie widać, przepraszam, takie zdarzenia, że, że właśnie e, służba drogowa dostała w tyłek. O, no to też, kurde, nie wiem, zagapienie się czy co. Znaczy bardziej chyba zagapienie się. Albo na laptop, albo na telefon. Nie wiadomo. Nie zatrzymałem się, nie porozmawiałem, więc nie wiem, o co chodzi. No ale wiecie, no, no na takiej S C czy na autostradzie prędkości są jakie są. No ciężarówka oczywiście mniejsze robi prędkości. No ale powiedzmy, no taki kurczę jedzie sto czterdzieści na godzinę, sto pięćdziesiąt albo i więcej. To wyobraźcie sobie, ile to metrów na sekundę potrafi przejechać. Tak jak kiedyś słyszałem i się śmiałem troszeczkę. Nawet motocyklista, który jedzie, no powiedzmy, bo oczywiście to są tak zwane szlifierki, kamikaze. Ja też miałem swój motor, też jeździłem, nie powiem, nie, nie zaprzeczę, że no też jak wariat. Ale ten, yy, nawet takie kichnięcie, psik powiedzmy, tak? sto pięćdziesiąt albo i więcej metrów, nie patrząc, yy, <laughs> no, znaczy no, jesteś wyłączony z jazdy. To tak jakbyś zamknął oczy i otworzył, tak? No to przez ten czas nie widzisz, no jak ktoś zapierdziela, że tak powiem, no trzysta czy tam nawet dwieście, bo też słyszy się, że kurczę, ale statystyki teraz były na autostradzie tego przez G D I K, chyba tak, Generalną Dyrekcję Dróg i Autostrad, E, to ten. To mówili, że duży współczynnik ludzi właśnie jadą powyżej stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Tak się dziwią wszyscy, dlaczego kierowca na prostej drodze e, miał wypadek. No pewnie ze względu na takie rzeczy, no jedzie prosto, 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 szybko jedzie, spojrzy na telefon czy coś. Też się mówi, że zasypiają, tak, bo nie wszyscy są przyzwyczajeni na długie dystanse, eee, tak jak my, kierowcy zawodowi. I ten, i potrafi zobaczyć sobie na, na telefonie, czy coś się dzieje, czy nie, eee, na Facebooku, czy gdzieś tam, czy na e, YouTube ogląda jakiś film. Różnie to bywa. I potem, kurde, jak się ocknie i powiedzmy jedzie, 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 prosto, prosto, prosto niby, ocknie się, bujnie kierownicą i co się dzieje? Poślizg. Na suchej nawierzchni też można, no ale dużo jest właśnie na mokrej. Takie sytuacje, że kurczę, no słuchajcie, no tak e, powyżej chyba z dziewięćdziesięciu czy stu kilometrów na godzinę osobówką, to już nie jedziesz po drodze, tylko jedziesz po wodzie. Dobra, widzę, że jakiś telefon dzwoni. Słuchajcie, no jestem już na, tutaj na miejscu załadunku, ale ja tutaj byłem siedem lat temu, siedem, osiem, coś w tym przedziale. To powiem wam, masakra. Ten, ten zakład, to powiem wam, że jest naprawdę gigantyczny. Tutaj tego nie było. Tam za tymi naczepami to pamiętam, że tam się ładowałem, tam są rampy kiedyś. Ale tu jest nowe, tam jest, czekajcie, tu jest nowe, tam tego też nie było. Yy, parking buforowy. Yy, wcześniej to właśnie był tam przed firmą. To teraz tą całą firmę przesunęli na ten parking buforowy, że tam tylko teraz jest na parę miejsc, no, na parę miejsc samochodów, po to, że jak masz, to chyba z dziesięć czy piętnaście wejdzie samochodów przed, przed bramą, po to, żeby pójść, zaawizować się, sprawdzić naczepę, kontroler i jedziesz dalej.
No. Ale tu jest masakra. Jaki to jest, kurde, postęp. Gigantyczny to jest, powiem wam. No. Zobaczymy o której. No mam niby na dziewiątą, niby na dziewiątą Bartek mi pisał, że nie dziesiąta, tylko dziewiąta. A na papierach niby, co tam widziałem, na, bo się teraz przez komputer się awizuje, to że na dziesiątą mam. Więc pewnie chyba chodziło o to, żeby na, na dziewiątą, że awizacja na dziewiątą, żeby godzinę wcześniej być. No. No. Więc nie wiem, czy mi wezmą wcześniej, czy nie wezmą wcześniej. No jak zamknę tacho. Kurde. To jak miałbym dziewiątkę zrobić, to trzeci rano mogę ruszyć. No nie sądzę, żeby wcześniej mnie załadowali. Dobra, no nic. Czekam. Kurde, co to za jakieś dźwięki, jęki. Dzień dobry. Ja już właśnie będę powoli wyjeżdżać, tylko jeszcze muszę odebrać papiery celne, bo akurat na tym parkingu, co z tyłu jest, akurat się te... Nie będę tak za bardzo pokazywać wszystkiego, bo mogą być jakieś prawa autorskie. Znaczy prawa autorskie, no ogólnie mogą być roszczenia. Mogą być. E, więc tak, e, tutaj zrobiłem pauzę. Z rana załadowałem. E, na tym właśnie parkingu pauzę robiłem. Załadowałem i znowu musiałem tutaj przyjechać na parking. Trochę taka kurde kołomyja, takie kurde kręcenie w tą i nazad. Bo ogólnie rzecz biorąc, żeby załadować, to trzeba przejechać całą firmę dookoła. A akurat byłem przy... A, to jest najzabawniejsze, że tutaj w sumie nie pytałem się co i jak. Ale nie dałem na wjeździe żadnych papierów czy jakieś mapki, tak jak ja miałem ostatnim razem w tym, w Czarnkowie, załadunek. I ten... Um, I powiedziała rampa sto czternaście. Okej. <laughs> A tutaj co patrzyłem, tutaj koło mnie, koło parkingu, była sześćset. Czyli tak jak patrząc, to są hale, no nie? Szóstka, szósta, piąta, czwarta, trzecia i pierwsza. Tak, tak, tak podejrzewam. Eee, I ten, no i oczywiście musiałem pojechać dookoła, szukać, bo tutaj była szóstka, sześćset, tutaj było pięćset. Tu jest, co widzę przede mną, jest dwieście. No. I szukam. Znaków nie ma. Nic. No nic. Ale pani powiedziała, że za dwadzieścia minut proszę przyjechać, no nie pod rampę. Więc miałem spokój na to, żeby znaleźć. A, no to Po ilu? Po godzinie zaczęli mi ładować. No ale to już szybki ładunek, bo to na paletkach jest. No i oczywiście sobie zdrzemłem się, że tak powiem, jeszcze z rana. No to obudziłem się. Cisza, zielone światełko, no to patrzę. Załadowany, załadowany, ale też żadnego odzewu, czy, czy mogę jechać, gdzie mam jechać, czy coś. No widziałem u kolegi, co tutaj był, pozdrawiam cię, Jacku. Fajnie, że się można było pogadać. Z Harona. Transport. I ten, no i tak patrzę, że miał plomby. No to mówię, kurde, dobra, no widziałem, że tam przy, jest takie specjalne miejsce przy biurze głównym, przy wjazdowym i wyjeździe, wyjazdowym powiedzmy. E, więc tam podjechałem, bo też widziałem, jak ja wyjeżdżałem, to tam też samochody jakieś stały tyłkami ustawione. No to też podjadę. No i oczywiście co? Wszystkie drzwi pozamykane, przez yy, portiernię nie przejdziesz. Teraz już się dowiedziałem, że można przejść, tylko trzeba powiedzieć, że po papiery, inaczej się nie wypuszczą. Eee, I no i kurde, zadzwoniłem po ten numer, co mi, do mnie dzwonił. Ja mówię, przepraszam, nie wiem, czy mogę dzwonić, czy nie mogę, co i jak. To pan się dodzwonił do magazynu. Ale tam proszę pójść, tam pani wszystko dadzą, no nie? No i dobrze, że... Znaczy w sumie niepotrzebnie dzwoniłem, ale wychodzę, patrzę, właśnie pani wychodzi, plombuje mnie. Ja się pytam, co dalej? No proszę wrócić na parking. Będziemy dzwonić. Okej. Więc y, też się zapytałem, jak to ogólnie ma wyglądać. Więc teraz właśnie dopiero jest dwunasta zero osiem. To zobaczcie, jadę cały czas dwadzieścia kilometrów na godzinę. A filmik, a tutaj jeszcze ujęcie trwa cztery i pół minuty. <laughs> Kurde. No. No i teraz właśnie mam pójść przez portiernię. Już mogę przodem jak chcę. Mówię tylko o odbiór. Więc dobra. Utnę na razie to, bo pójdę po papiery. No już papiery mam. Się naczekałem. W sensie takim, o, dwadzieścia osiem i pół stopnia. Też dlatego, że się nie schłodziły jeszcze te termometry. Tutaj to miałem naprawdę duży przemiał. Uuu, duży. Tak jak posiedziałem. No, oczywiście z nudów. Była tam pani ochroniarz przy kibelku. No i tam się spieliśmy na, na pierwszy moment. Ale w drugim momencie, jak przyszedłem ponownie do łazienki, to tym razem pogadaliśmy. No i tak się pytałem ogólne rzeczy, no to mówi, że no tutaj naprawdę dużo się zmieniło. Jak pan mówi, że siedem lat pana nie ma, to jest raz. A dwa, się pytałem też, gdzie jest to?
Dobra. <laughs> Kurde. Nara. No. siedem tysięcy około ludzi tu pracuje. Rozumiecie? Co mi powiedziała? siedem tysięcy ludzi. Około. Ja mówię elegancko, niezły kołchoz. Naprawdę niezły kołchoz. Eee... No bo pamiętam, że tutaj, tutaj był wjazd. Właśnie nie wiem, czy tutaj był parking, czy tutaj na tych miejscach, tych kurczę, tych wszystkich magazynów tutaj pobudowane, już nie kojarzę, naprawdę to już było dawno i jak to się mówi, nieprawda. No dobra, można jechać na port. Kurde, już nie wiem, czy coś miałem jeszcze dorzucić związane z tym wszystkim. No tylko tyle, że chyba... O, dobra, tutaj ten. A dobra, to nie pojedziemy. Można było jeszcze inną drogą, ale tamta pewnie byłaby dłuższa. Przez Ostrów na Poznań. No, tutaj, tutaj sobie pojadę na koło. Kalisz, Turek koło. Eee, no i że się zapytałem, no i wróciłem, no i czekałem, tak, za tymi papierami. No trochę poczekałem, a to nic na to nie poradzę. O. No, jednego właśnie spotkałem z tego Harona, Jacka. Fajnie, fajnie. No i jeszcze, kurde, jak gadałem, rozmawiałem z tą panią ochroniarz. Kurde, wyjazd tu też fajny jest. Z panią ochroniarz. To jeszcze jeden wychodził właśnie z tam z toalety. Kurde, muszę coś poprawić. Pokazuję. Tak. Podobnież oglądasz od niedawna, więc pozdrawiam cię. Nie wiem, jak masz na imię, tylko wiem, że z Kanią jeździsz. Na przerzutach coś takiego mi powiedziałeś. Na szybko. O. Więc to jeszcze takiego widza spotkałem, tak na szybko. I tak, o, fajnie, fajnie, fajnie to jest ogólnie. Ogólnie dziękuję, że jesteście, bo już jest ponad tysiąc. Patrzcie, jaki to duży przestrzał jest, bo ostatnim razem, ostatni odcinek piątkowy kończył się na osiemset osiemdziesiąt dwa chyba subskrypcji. Teraz jest tysiąc, prawie sto. Co mi tak walnęło? tysiąc sto. Dziękuję, że jesteście, bardzo miło was gościć.
Eee, tak może mm, się zapytam was, czy chcecie, żebym zrobił odcinek typowo o mnie? Bo wiem, że dużo osób pewnie e, zaczęło oglądać i nie wraca na poprzednie e, filmy. Mm, e, więc takie moje pytanie, czy chcecie jakąś taką aktualizację moich danych, kim ja jestem, jak się tutaj wziąłem, taką powiedzmy moją historię. Dajcie jakiś znać, napiszcie. Może tym razem bardziej profesjonalnie pojdę, podejdę do tego po, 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 tematu. Może bardziej, że jeden odcinek po, poświęcę na właśnie na opowiedzenie o swojej działalności, wzlotach i upadkach. To tylko tyle mogę powiedzieć. Dobra, się rozgaduję, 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 a to ja jeszcze kurde nie, nie przejechałem w tym tygodniu trzysta kilometrów jeszcze. Nie no, śmieję się, może trzysta już pykło. Nie wiem. Dobra, pędzę na yy, port do Gdyni. Coś tam słyszałem, że ma być, mam mieć powrót na mm, na Łódź. A ładunku mam... A, może powiem, czekajcie. United States of America. To leci. I niby mam tutaj napisane cztery, prawie czterysta. O, uciekło. Prawie cztery tysiące czterysta kilo. cztery tysiące czterysta kilo. cztery tysiące czterysta kilo, cztery tony czterysta. O. Dobra. Trzeba się wziąć za, za robotę. To do usłyszenia.